Cześć Wam! W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam pokazać kalendarz adwentowy Schleich, który dostałam dzisiaj właśnie na Mikołajki. A więc on wygląda tak, jak widać, większość pewnie go już ma. Otworzyłam pierwsze sześć okienek i tak. Był w nim, w szóstym była taka oto dziewczynka. Jest to przemalowany, chwila ostrość, przemalowany jeździec ym, turniejowy. Jak widać ma zeza, znaczy wytrzeszcz. Chwilka, ostrość. Ostrość. No telefon, złap ostrość. No. Nie chcę złapać ostrość, dobra, nieważne. A więc tak, właśnie jest zielono, różowa. W dwójce, ja nie będę mówić nie po kolei, bo mi tak jest łatwiej po prostu. Chwilka. W dwój... to nie to. Chwilkę muszę znaleźć. O. W dwójce było ogłowie oraz siodło. Jest to ciemnobrązowe z różowym czaprakiem. Jak widać, właśnie tak. Ma długi popręg dość. A jeśli chodzi o ogłowie, to ogłowie jest bardzo małe i pierw trzeba je rozciągnąć, żeby w ogóle było dobre na konie. Póki co jest dobre na kucyki. Tak, co tam jeszcze było? A. Bodajże w którym? Chyba w czwórce albo w czymś tam. Nie wiem. Yy, chwilkę muszę odgadnąć. W trójce. Czwórka. Tak, w, w trójce były takie oto flo. I to jest tak, fioletowy jest za pierwsze miejsce. Tutaj z tyłu jest napisane numerki. Pierwsze miejsce to jest drugie miejsce i to trzecie miejsce. W, w czwórce były ochraniacze i chwilka. Niestety, jak potem się okazało, chwilka, fajnie, aż mi się urwało. No, o, ochraniacze i o, o, obydwa są lewostronne, na lewą nogę. Niestety nie zrobili prawa, lewa, tylko obydwa są na lewą nogę, ale tam za bardzo mi to nie przeszkadza. W, w piątce była książeczka, właśnie w pierwszej części jakaś, jakiejś tam opowieści i tutaj są różne języki, jest hiszpański, jest niemiecki, jest angielski i ja sobie czytałam po angielsku, no i tutaj, jakby, jeśli będziecie chcieli, to mogę wam tutaj trochę opowiedzieć, bo to jest tyle, w sumie niedużo, tam jeszcze było. Ale właśnie ta dziewczynka w tym tutaj miała na imię Vanessa, a ta klacz andaluzyjska, co będzie potem, Stella. I tutaj jest jak właśnie wygrały zawody. I będzie jeszcze druga część. No i oczywiście w pierwszym okienku Był. Piękny ogier fryzyjski. Akurat jest w zestawie. Chwilkę, muszę zdjąć. Poczekajcie chwilkę, bo mam parę tutaj uwag, jeśli chodzi o tego konia. Bo jest naprawdę śliczny, ale jeśli chodzi o malowanie, to w ogóle się nie postarali. A więc tak. Jest to ogier. Jak widzę, śliczny, pięknie się świeci, ale ta grzywa i ogon to jest po prostu masakra. Pomalowane matową farbą i tak, tutaj jest wyjechane. Tu jest wyjechane, tutaj w ogóle są takie niedociągnięcia. A tutaj y, między właśnie tymi włosami wszędzie są y, białe takie jakby, no, chwilka, złapię ostrość. O, są takie białe coś i to wygląda normalnie, jakby był jakiś piasek albo coś niefajnego. I to brzydko wygląda, niestety. I tutaj ym, też ma niedociągnięcia, tutaj jak widać wyjechane. Oraz na ogonie też ma takie tutaj y, świecące, też takie białe wszędzie tutaj. Ym, niefajne to jest. Ale ogólnie sam model jest prześliczny, a na zdjęciach katalogowych, na przykład tutaj, y, jest pokazane, że grzywa się świeci tak samo jak cały koń, a wcale nie była matowa i brzydko pomalowana. No, a jednak ładniejsza była świecąca. No ale tak czy siak, to jest mój nowy ulubieniec, właśnie ze Schleich, bo lubię fryzy, a ten jest po prostu prześliczny. Chociaż mam parę uwag co do właśnie tej całej sylwetki tutaj, chociażby tu. Ale jest naprawdę prześliczny, kocham go. Nazwałam go Rise of Jupiter. No, myślę, że imię pasuje. No właśnie, jest taki prześliczny, naprawdę śliczny. Bardzo ładny jest, świeci się ślicznie. I jest made in Germany, tak. Tak. No właśnie. No. No i to było na tyle. Postaram się codziennie dodawać filmik, co było w okienku. Podejrzewam, co będzie jutro, ale nie powiem. No właśnie. I to było na tyle. Dziękuję za uwagę. No to pa pa!